No.
Na dobranoc w zasadzie.
<laughs> Na dobranoc, to idzie spać. Słuchajcie, też premierowo kawałeczek z najnowszej płyty. Illuminaci. Illuminaci są bzdur. Siedem gór, siedem lat. Tak. Raz. Raz.
Siedem gór, siedem lasów, siedem dolin, Illuminaci są, mydła do oczu to mają w planach, Fata Morgana wszystko. Siedem gór, siedem lasów, siedem dolin, Illuminaci są, mydła do oczu to mają w planach, Fata Morgana wszystko.
Jakiem lud, ja tu się zastanawiam, czy to przypadkiem żart, głupi kawał. Prawda jest jedna, na nią będę stawiał.
Prawda najprawdziwsza zejdzie gdzieś na zawał.
To tematy dla tych, to tematy anty dla kumatych, kuma katy, katy, jak katy, a ty, a
Kumaty, kumasz na rady świata, ta tematyka.
Ty, ne, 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 na matematyka.
Ile chmur, tyle bzdur, nie wiadomo co kto powie. Prawda jest jedna.
Świadomie to sobie, sobie jestem Bogiem, bo wiem co wiem, powiem, a wiem tyle, że dolar mam na sobie sobie. Trójkąty kontrolują ty, lunatyku ty.
To nie baja o siedmiu krasnalach, śpiąca królewna i mały chłopiec drewna.
Takie psikusy, takie bajki.
O krasnalach, to nie żart, to fakt, to na wolność
O nie, Witam cię w świecie, gdzie legendy, mity, paliwo skończy się, sprzedadzą tlen. Witam cię ziemia planów znakomitych, zaplanowany tu jest każdy dzień. Ja
Czarami, pami, parami, zarami, kulami, to do armii, parami, parami, nienormalni, przed nami sterowący
stanie świat, robokopy, słuchać baby, chłopy.
Rękami, nogami, karabinami walczyć w imię ropy. To grubimy niczym żyte, bo to grube Bin Laden żyje W szczególności kiedy mu to zrobili pogrzeb, kiedy to do ciebie dotrze,
Nikt nic nie, i ma się dobrze. Oczom nigdy nie otrze.
Allah, w imię Allaha, Allaha, masz czarny Obama posprzątali tu Brawa, dumą nie napawa, panny czarny Obama, pięknie załatwiona sprawa.
razy dwa.
Księżyc to mama
I tu również prawa,
nigdy nikt tam nie był i nigdy nie będzie stawał. Jedynie gdzie byli to na marsze i prawa też za to, no no, tak stanąć na baton.
Siedem gór, siedem lasów, zróbmy to razem. Siedem gór, razem.
Siedem gór, siedem lasów, siedem dolin, Illuminaci są, mydła do oczu to mają w planach, Fata Morgana Siedem gór, siedem lasów, siedem dolin, Illuminaci są, mydła do oczu to mają w planach, Fata Morgana wszystko.
Łapy! Razem!
C K Wiatrak, zróbcie Nie dajcie sobie mydlić oczu.
Wasza Polska na wszystko.
Słuchajcie, przyjechałem tutaj z Dinem, przyjechałem tutaj z Sitem. Zróbcie dla nich wielki hałas. Zróbcie hałas dla Bejfa, który był przed nami. Bejf! Za chwilę, jeszcze chwila. Będą ci, na których czekacie chyba najbardziej. Zróbcie też dla nich hałas.
Ej, moment, jeszcze nie...
Słabo, no jeszcze raz, ludzie, no.
Jeszcze nie rozstrzygnęliśmy konkursu.
Moja strona. <clears throat>
Okla.
Zróbcie hałas.